Czy Konfederacja widzi w tym temacie szansę dla siebie też na podbicie swojego poparcia?
To nie jest kwestia, że Konfederacja widzi szansę dla siebie. My chcemy identyfikować polski interes narodowy, a w tym przypadku po prostu jesteśmy za rolnikami. Jesteśmy za tym protestem. To nie jest, że Konfederacja dla siebie jakąś szansę widzi. Tutaj ciekawy głos mojej przedmówczyni, zaskakujący. Zapraszamy do Konfederacji, bo przedmówczyni
Nie chcielibyście mnie tam z całą pewnością,
Nie
zasugerowała,
zapewniam was.
spodziewałem się, że taka propozycja padnie w trakcie tej anteny.
Ale i tak naprawdę pani by nie chciała, szczerze mówiąc.
widzi pani związek z protestami rolników z Zielonym Ładem narzucanym przez Unię Europejską. I to jest rzeczywiście problem. Problem jest, że następuje zaburzenie no właśnie tej równowagi gospodarczej przez te płody rolne w potężnych ilościach wprowadzane na polski rynek i my to jemy też, bo z tego też powstał chleb i są pierwsze sprawy o to. Także niewątpliwie będzie to temat, dlatego że rolnicy po prostu już dłużej nie mogą tego wytrzymać. I nie jest tak, że to był zły tylko rząd poprzedni. Mamy obecnie wiceministra, który sam nie wie, czy jest ministrem, czy protestującym, bo jemu się to już pomieszało. <laughs> Minister Kołodziejczak. Także no, pytanie, czy to będzie rozwiązane, czy nie. I rolnicy według mojej wiedzy nie zamierzają odpuścić. Historia jest bardzo piękna. Jest taka, że bezpartyjni samorządowcy przyszli do Konfederacji prosić o sojusz na wybory samorządowe. Sojusz oparty o normalność, o wolność, o kwestie, które duże partie często <laughs> tak samo po prostu postrzegają. I tym trendom takim europejskim, wariackim, jakie nam tutaj chcą serwować możni tego świata. Także my spotkaliśmy się w punkcie rzeczywiście, można powiedzieć, merytorycznie i programowo takim, w którym do siebie pasujemy. Też Konfederacja,
A to taki trochę, przepraszam, mogę coś powiedzieć, taki trochę kryzys wizerunkowy wyszedł, bo w czasie wyborów parlamentarnych zarówno wam, jak i bezpartyjnym samorządowcom zarzucano, że tak naprawdę wspieracie Prawo i Sprawiedliwość. Następne wybory już jesteście razem, więc więcej was łączy.
znaczy jeżeli pani w sposób poważny stawia tezę, że my wspieramy Prawo i Sprawiedliwość i wspieraliśmy, to nawet brak mi słów, żeby na nią odpowiadać, bo to jest kuriozalne.
To była taka rozmowa publicystyczna bardziej, że
Natomiast to, co jest istotne, to to, że pokazujemy, że mamy zdolność koalicyjną, kontaktujemy z bazą. To są pierwsze wybory samorządowe Konfederacji, także to są wybory dla nas ważne, rzeczywiście ważne.
Był bardzo długi okres czasu bez wyborów samorządowych. W poprzednich latach startowaliśmy jako siły tworzące Konfederację osobno, robiąc osobne wyniki też ogólnopolskie. Także jestem bardzo ciekawy i tutaj idziemy z podniesionym czołem, a ci bezpartyjni samorządowcy, którzy odłączyli się od negocjacji, dostając wszystko to, o co prosili, no <laughs> jawią się niepoważnie. I rzeczywiście też trzeba powiedzieć, że tych bezpartyjnych samorządowców w Polsce jest dużo, jest wiele, wiele podmiotów, a na przykład tutaj mazowieccy i warszawscy bardzo mocno są z nami, są w projekcie i że tak powiem, ich intencje były czyste, jeżeli chodzi o dogadanie się z Konfederacją.
Czy ja to się bardzo się cieszę z tego sojuszu.